Gdy jest ze mną ekipa, cześć, słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku ten sam odcinek będzie dokładnie na moim głównym kanale. Wiem, że dawno tam nie było filmów, no ale się staram też na tym robić. E, mm, tak. Za dwa dni równe będzie piosenka. A dzisiaj, jak dostanę telefon mamy, y, to na mój główny kanał nagram to piosenkę, znaczy trailer do piosenki Gdy jest ze mną ekipa. Już wam mogę trochę zdradzić. Gdy jest ze mną ekipa, to latamy dalej. Gdy jest ze mną ekipa, to robimy wszystko. I ta część będzie na tlaj, trailerze. Na, tlaj, na trailerze, tak. I w dodatku nuta już jest nagrana. Yy, po prostu ją wpuszczę od razu jak... No nie wiem co. No po prostu ją wpuszczę. Nuta będzie trwała nie yy, co ileś tam sekund, tylko minutę dziewięć. Yy, tak, będzie trwało minutę dziewięć sekund. Yy, dzisiaj też na mój główny kanał wbiję film z Minecrafta. Albo jutro coś takiego. I napiszcie mi, czy chcecie w ogóle odcinki z Stumble Guys lub Brawl Stars. No to też jest dla mnie bardzo ważne. Zostawcie bardzo dużo łapek w górę i subika z dzwoneczkiem, papatki.